Siemano, widzę tutaj Chuzo, gram z Fortnite'a z kolegą i, i, i z widzem gramy turniej. Przywitaj, przywitaj się.
Siema.
Widzowie, me, mojego widza nie będzie słychać, więc tylko będzie ja i mój kolega, więc no. A ja może go zabiję, nie wiem.
Ta, on grać nie umie.
Shiton.
Nice.
To nie tak, że ja mam trzy ki trzy kile.
Ja, ja mówię.
Film nagrywam. Dobra. Ja chyba to samo ugram, nie?
No, no, ale możesz też spróbować. Ale tak nie, bo nie ma resta.
No, mogę. No, w sumie prawda.
Graj na czas. Ej, nie, nie zużywaj teraz apteki, możesz apteki.
Aj. Aj, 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 widzowie. Nie pykło, aj.
Dobra, dobrze było.
Dobra, do lobby. <clears throat> dziesięć rund mam tylko maksymalnie.
Aha.
Co tam?
Ej, te ryb, ryb myszka ogółem. Chyba.
Aby nie. Jak to?
Nie wiem, ale...
Super, zres- zresetowała mi Fortnite'a. Dzwonię do mojego kolegi. Super!
No, halo.
Ej, słuchaj, bo mi Fortnite'a włączyło.
Aha.
Poczekaj chwilę.
Dobra.
Na Discordzie rozmawiam, albo nie, nie. Bo, no to...
Ej, bo ten ten opuścił.
No. Opuścił?
No.
I to nie zagram turnieju?
Zagramy, tylko będziesz musiał go dodać.
A jak go nie dodam, to?
Ej, a mam takie pytanko do ciebie.
No.
Bo jakby ja tu nie mam żadnego skina, nie?
Mhm.
Słyszysz mnie?
Tak, słyszę.
Aha, to ja ciebie nie słyszę.
To nie wiem.
O, dobra, teraz na klawiaturze mnie wyciszone.
Dobra.
Mam takie pytanko w ogóle. Ja tu nie mam skina na tym koncie, nie?
No. No.
I byłaby taka szansa, jakbyś kiedyś miał jakiegoś, obojętnie jakiego, ale nawet takiego fajnego skina byś kupił.
I jak, jak postarasz się to ten turniej wygrać, to, to, to może kupię.
I ja bym ci...
A no, no by, bym chciał bardzo, żebyś się postarał tego skina wbić.
No dobra, to tego musisz szybko dołączyć i tego zaprosić.
No właśnie wiem. On chyba jeszcze trwa godzinę trzydzieści. Z tego, co mi się wydaje. Ale dobry ten, dobry, wiesz.
No, go, no, go jeszcze, no. Ale dobry start.
Dobra. No.
Ej, ile trzeba mieć punktów, żeby mieć tego skina?
Nie wiem. Czemu ja pięćdziesiąt cztery? O, już git. Tu, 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 tu.
Ej, halo.
Halo, halo, ja cię słyszę. Halo, halo.
No, to mi Fortnite zaskraszowało.
To G G.
<laughs> Ej, no Fortnite to mi skraszowało.
Ej. Naprawdę?
No.
To w tą zakładkę nie można wchodzić. Chyba.
Rywalizacja weszła mimo skraszowanego Fortnite'a.
Mi tak samo.
Bo chciałem zobaczyć, ile tych punktów tego.
O, dobra. Rozmawiam na Discordzie.
Czyli się wyciszysz na Fortnite. Ej, halo.
Co tam?
Wyciszysz się w Fortnite?
Ja nie wiem. Ej, ale nie gram z...
Czy ga-
Ale nie wiem, na Discordzie możemy...
Dobra. Tylko trzeba grać z tym samym, bo z innym już nie możemy, nie?
Za... Musimy mieć pięć... Poczekaj, ile my jesteśmy? Co jest? Poczekaj.
O, dobra, jestem. Aha, on gra z kimś innym.
Poczekaj, bo ja nie wiem.
On go musi wywalić albo wyjść. Weź mu napisz, żeby, żeby wyszedł.
Opuść ekipę.
Halo.
I weź, i weź, wyślij mi prośbę do przyjęcia do ekipy.
Wysłałem.
Poczekaj.
Musisz go zaprosić.
Dobra. Goto.
A ja, ty robisz ten odcinek?
Goto. Dobra.
Ej. A robisz ten odcinek?
Musimy... Ranking. Ile jesteśmy? To ile? Jesteśmy top osiemdziesiąt dwa tysiące. To my tego skina nie wygramy chyba.
A ile trzeba mieć punktów?
Y, trzeba być top... Top... Y, sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy albo pięć... Nie, dziewięćset, znaczy sto dziewięćdziesiąt cztery top najlepszych albo pięćset czterdzieści najlepszych.
Okej, a, a wycisz się na w tym Fortnite, bo cię słyszę tu i tu.
To okej. Dobra. A wygram tego skina?
Bo można się postarać coś, nie?
Ale jest szansa?
No.
Okej. Okay. Pomagasz jutro z nami, pomagasz z nami dziś jutro bijać yy, na reaktywację Unreala moim widzowi?
Dobra. No, mogę wam pomóc. A, a grasz jutro, jak będzie jakiś turniej czy coś?
Dobra. Nie wiem. Chyba, no chyba tak. Gdzie lecimy?
Ej, bo mi zakładki nie wczytało.
Gdzie lecimy?
Nie wiem, ale mi zakładki. Eee, chodź tutaj, bo tu nikt nie lata.
Dobra.
A to masz dużo mocy. E, tego, e, jutro chcesz zagrać e, z tym widzem, a jak będzie jakiś turniej, to chciałbyś zagrać?
Ale pary?
O parę albo nie.
No możemy.
No nie wiem, coś takiego. Dobra, a jednak tam leci chłop jeden. No. Dobra, duo leci.
Dobra.
Odbijamy na coś innego?
Chyba nie.
Czy lecimy tu? Bo tu leci jednak już dużo chłopów.
Nie wiem. A ty przeklnąłeś?
Nie, powiedziałem chuj. Nie, nie, nie przekonałem. Bo chciałem już powiedzieć tak, ale powiedziałem dużo chłopów i tego.
Ok, to ja tutaj odbijam. Dobra.
Dobra, mam pompę dwustrzałową.
Shiton.
Dead.
I co, opłacało mi się mnie bić?
Sorry.
Ty, bambiczku mały.
A, to... A nie, to ja jednak mam tą zwykłą pompę. Ała, ej, tu jest chłop.
Właśnie wiem.
Jedno ammo do pompy. Dead.
Brawo. Ryzyk fizyk.
Aha.
Chodź.
Ej, masz ammo do pompy, proszę, powiedz, że masz. No ale mi! Dziękuję. Aha, no, no i zajebiście, nie?
Tam.
Chodźmy go dojechać.
Idę.
Ej, wam pokazało, ile masz punktów? Ci pokazało, ile masz punktów?
No właśnie mi nie pokazuje.
No właśnie mi też nie pokazuje.
Low.
Brawo.
Aha, jeszcze ammo nie mam do tego.
siedemnaście dostał.
Ale lowa czy jak?
No, po keblu.
Dobra.
Skibidi, toilet, toilet, skibidi. A gdzie on jest?
Dobra, widzę go, widzę go drzewo tego.
A daleko czy blisko?
Rąbie. No nie, mnie, mnie, mnie jest blisko, a was daleko.
Daleko?
No. A nie masz impulsów czy czegoś?
A widzę go. No nie.
A. Dead.
Brawo.
No pierdzielę, chłopa przez całą mapę gonić, nie?
To właśnie najgorzej. A tu w miarę bambiczki są na tym trybie. Znaczy na tym turnieju.
No, żeby się nie okazało, że to nie jest po prostu tego. Zwykłe granie.
No chyba nie. Ej, teraz...
Nie wiem, lama jest tu.
Teraz nie chyba. Poczekaj, no nie!
Dobra, najwyżej co będzie, to będzie.
Co? Najwyżej w sklepie kupię.
O, no. Ta apteczka była twoja?
Daj, daj koronkę.
Nie mam ciebie pokazanego tu. O, dobra.
No dobra. Da ktoś mu do, do Emki?
No masz.
Poczekaj chwilę. Dobra, trzydzieści.
Chodź. I chodźcie na chłopów.
Poczekaj chwilę. Ja tylko masę wezmę. Ja legendarną pompę.
Ej, lama! Druga.
Lamy są? A, lamy są.
Lama tam jest druga.
Właśnie widzę, widzę.
Ej, a ty robisz już ten film?
No.
Dobra.
Musimy trzymać się y, razem i uważać na chłopa i, kamp i kampić.
Chodźcie, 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 chodźcie. Nie mogę spingować.
Fajnie by było, jakbyśmy wygrali jakoś tą grę.
No.
Tak szczerze, to było fajnie.
Daszki mogą być. Ej, ale nie w stacji. Jak?
Co?
Ej, chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie.
Chłopy macie?
A, no tam są na przodzie. To jest medalion chyba.
Ja jestem pewien, ale chyba tak. Tam.
Tak, mniejsza z tym, ale to jest medalion chyba. Domek, domek, domek. Ej, solówka jest domek chyba.
A dobre czy nie?
Nie wiem, też.
Na górce dwadzieścia siedem.
Pomocy, pomocy.
A.
Aha, no dobra. Aha, bo wy nawet ze mną jesteście, no to czego się spodziewać. Nie wiem, jakiś chłop mnie zabił i zaczął tańczyć się.
A tam są chłopy?
Dobra, chociaż cztery fragi. No, dwójka.
A dobrzy?
No. Nie no, coś tam ogarniają mnie.
Tylko kiedy iść? Chodź, hej.
Pinguj mu. <coughs>
Tu, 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 tu. Skibidi. Ty mnie obserwujesz?
No ja się obserwuję, szkoda, że tu grapplerów nie ma, nie?
E, no. Kampi.
No dobra, już przegraliśmy.
Aj, dobra. Co? Czemu nam punktów nie zaliczyło?
Nie, mi pokazuje zero zero wszystko.
A, dobra.
pięćdziesiąt dwa. pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwa.
Punkty? Dobra, teraz lecimy, teraz lecimy i kampimy. Ile wam pokazuję, że mam punktów?
Dobra.
No pięćdziesiąt dwa, no dobra.
No.
Nie. Please. Fortnite.
Nie gadaj. Dobra.
Fortnite. Halo?
Co?
Laga mam jak nie wiem.
No.
Halo? Fortnite?
No.
Laga mam, chłopie. Zaczynam mecz? Czy co?
Nie. Ekipa nie zdoła się połączyć.
A jestem w forcie?
No.
Halo, Fortnite. Fortnite. Halo. Ej, resetować forta?
No.
Robię Alt F cztery, ale się nie da. Halo, Fortnite. Ja nie wierzę, co to ma być. Co jest? Ej, to co ja mam zrobić?
No, Alt F cztery nie. Ale nie wiem, co jeszcze możesz zrobić.
Ej, komputer mi się zaciął, nie? Dobra, widzowie, jeśli wam się podobało, zostawiajcie łapki w górę, tam na dole subiki i oglądajcie kolejne filmy.
To nie wiem.
A ja wam życzę miłego dzionka. Koniec filmu, widzowie, bo chcę się skupić na tym, a muszę zresetować kompa, tak wiecie. Nara!